Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przyjdzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie: ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, Słuchajcie, mówimy dalej, tak zgodnie z obietnicą. W zeszłą niedzielę obiecałem, że dzisiaj będzie kontynuacja, bo nauka, która nazywa się angeologią, jest tak obszerna, żeśmy na jednej, w jedną niedzielę nie powiedzieli za dużo tych o tych aniołach, więc kończymy dzisiaj ten cykl naszych o aniołach. Słuchajcie, czy każdy człowiek ma anioła? Tak. Ma? A wiecie, co mój anioł w tej chwili robi? On tak, tak skrzydełkami. Ojej. Tak robi. Co myśli? Ile jest w Sychowie dzieci? O matko jedyna. Ale tak naprawdę gdzieś one giną. Nie ma dzieci. Dzisiaj przyszły poświęcić różaniec i patrzę. Jedna, druga ławka, trzecia, czwarta. Jeszcze tam gdzieś siedzą. Bardzo dużo dzieci. Ale tak w niedzielę ich nie ma. Ciekawe, co ten anioł z tym zrobi, nie? A wiecie coś o aniołach? Nic. Nic. A w zeszłą niedzielę mówiłem. To byłaś w niedzielę czy nie? W zeszłą? No chyba nie byłaś. No właśnie. A czemu nie byłaś? A na basenie. No. A co jest ważniejsze, basen czy msza święta? A. Dobra, a teraz egzamin. Jak się nazywa modlitwa do anioła stróża? Kto wie? No, no, no pewnie, że tak. A ja jestem ciekaw, czy umiecie. Aniele. Pięknie. Umieją. Dobrze. Okej, to jedziemy z tym naszym tutaj rozważaniem. Dobrze? Pamiętamy, że ten anioły, słuchajcie, anioły mają, bo ja zapomniałem, co ja mówiłem, mają ciało? Czy nie? A mają wolną wolę? No, no, no. Tak? No pewnie, że mają, tak. Anioł ma wolną wolę, ale jest, a kim jest? No, kim jest? Jak go nie widzimy, to kim jest? Duchem, tak, bardzo dobrze. Jest duchem. Słuchajcie, anioł stróż został nam dany. Został dany nam przez, przez Boga. Jest obdarzony, anioły są obdarzone rozumem i wolną wolą i w, w chwili poczęcia, urodzenia się dziecka, każdy z nas otrzymuje, otrzymuje anioła stróża.
Zobaczcie, tak jak ta modlitwa dziecka, którą uczą nas dorośli, Aniele Boży, stróżu mój. Potem człowiek żyje, dorasta i na koniec, jak człowiek umiera, to bardzo często właśnie zawsze słyszymy taką pieśń, niech aniołowie zawiodą cię do raju. Zobaczcie, czyli anioł stróż występuje od urodzenia aż do samej śmierci. I teraz tak uczciwie, pamiętacie codziennie o nim? O tym, tak? Na pewno? Hmm? Na sto procent. Jedna osoba, tak? No, ja jestem ciekawa. Tam ktoś gada. I, i, i ten i nie wie nic. No, nawet nie zwraca uwagi. Słuchajcie, anioły towarzyszą nam. Towarzyszą nam przez całe życie. Po co nam są aniołowie, skoro mamy Matkę Bożą, mamy świętych, mamy Ducha Świętego, więc po co nam aniołowie? Żeby nas ochraniać. Bo zobaczcie, jeżeli chodzi o Ducha Świętego, zobaczcie, Ducha, Duch Święty mieszka w nas. Bóg tak chciał, dał nam aniołów. Bóg, Duch Święty mieszka w nas. Anioł stróż jest, czuwa obok nas. Jest jak cień, można by powiedzieć, jak cień, który zawsze jest, ochrania, czuwa. Z świętych, zobaczcie, Matkę Bożą, świętych, muszą, musimy też poprosić o ich wstawiennictwo i oni nam pomagają. A anioł stróż jest, on czuwa. Mimo to, że, zobaczcie, anioł jest duchem, przemieszcza się. Zobaczcie, jak my upadamy bardzo często przez grzech, przez jakąś słabość, to anioł stróż jest po to, żeby nam pomóc. On nie, on jest, to jest osoba nieśmiertelna, to jest duch nieśmiertelny. On, on nam towarzyszy cały czas. Nie ma, anioł stróż nie ma twarzy i nie ma peselu. PESEL to jest, co to może być? Wiecie, co to jest PESEL? No, co to jest? No, PESEL. Data, powiedzmy, urodzenia nasza, tak? Rok, miesiąc, tam jest dzień urodzenia, i jeszcze taki numerek, nie? Także anioł stróż tego nie ma, nie musi mieć. I to są właśnie takie bardzo ważne, ważne rzeczy. A czy my znamy imiona aniołów? A ja znam. Archanioł, też anioł, tylko archaniołowie, nie? Michał, Rafał, Gabriel. Są? Są? To są imiona, czy nie? No pewnie, że są. Ale aniołów stróżów się nie zna. Oni nie mają imion. Nie ma takiej potrzeby. Ale tych trzech archaniołów mamy. I teraz słuchajcie. Ja wam opowiem taką historię. To znaczy właściwie ta, tą historię opowiedziała mi pewna pani.
Ona ma dzieci, a dzieci lubią co robić? Co lubią dzieci w domu? Co? E, no, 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 co robić? Grać? Tak, a co jeszcze? Grają. Potem co? Od, od rana do nocy sprzątają, mamie nie pyskują, są grzeczne, tak? Tak? Yy, są cudowne. Mama mówi, wynieś śmieci, to te dzieci szybko biegają i ten anioł im pomaga, bo te dzieci grzeczne słuchają zawsze, tak? Na pewno? O, ja jestem ciekaw. Ja jestem ciekaw, czy to tak jest. No dobra, słuchajcie. I teraz ta pani opowiada, że ma dziecko broja, broi. Wielkie kłopoty. I mama z tatą pomyślały sobie tak. Jeżeli dziecko broi, nie ma, nie ma możliwości, żeby mu pomóc, więc co trzeba zrobić? Udać się do kogo po pomoc? Do aniołów albo do, do psychologa. Nie, zostawmy psychologa później. Tak, do Pana Boga. Modlą się przez Matkę Bożą, modlą się modlitwą różańcową, ok? Modlą się modlitwą różańcową. I słuchajcie, oni się modlą modlitwą różańcową codziennie i sobie obiecali, mama i tata, że zawsze wieczorem mama będzie czekać na tatę, że będą modlić się za swoje dziecko, żeby to dziecko się nawróciło, żeby nie zbłądziło, żeby było dobre, żeby doszło do świętości, żeby nie zgubiło Pana Boga w swoim życiu. I modlą się. Pewnego dnia, jest sobota, tata przychodzi taki zmęczony, mama czeka na modlitwę z różańcem, ale tam są też jeszcze inne modlitwy. I gdy skończyli modlitwę, tata mówi do swojej żony, czyli do tej mamy, wiesz co, to już jest ostatnia modlitwa nasza, już więcej się nie będę z tobą modlić. Dlaczego? Modlimy się o nasze dziecko. To nie ma sensu, bo ja jestem taki zmęczony, jestem taki padnięty, że mi się chce spać. Ja odmawiam różaniec i głowa mi się kiwa, że nie ma sensu. Będziesz się modlić sama i ja się będę też modlił sam. Mama się trochę smutna zrobiła, ale dobrze, skoro tata, mąż jej tak mówi, no i słuchajcie, rano idą do kościoła na pierwszą mszę świętą i tam w tej parafii ksiądz proboszcz ma kazanie. Ksiądz proboszcz ma kazanie i padają takie słowa. Uwaga, cytuję tą kobietę, która mówi: twoja, ten ksiądz mówił na kazaniu tak, twoja ma- modlitwa małżeńska jest ważna, człowieku, który zasypiasz przy niej ze zmęczenia. Pan Bóg cię słyszy, choć myślisz, że tylko klepiesz zdrowaśki. Nie przerywaj jej.
Nie przerywaj tej modlitwy, módl się nawet zmęczony. I słuchajcie, co pomyślał tata i mama, jak oni to słyszeli? Tata mówi w sobotę wieczorem, że się nie będzie modlił, bo jest zmęczony, bo to nie ma sensu, bo on klepie te zdrowaśki, czyli nie myśli o nich. A tu proboszcz mówi, módl się właśnie tak, jak jesteś zmęczony, módl się. Mama i tata pomyśleli tak, ksiądz proboszcz ma podsłuch. Podsłuchuje nas. I to jest możliwe, czy nie? No pewno, że nie. Niemożliwe. Jakby był blisko gdzieś, to by mógł tam coś zrobić, nie? Ale daleko to gdzie tam? I to nie ma takiej możliwości. I słuchajcie, i oni pomyśleli, że proboszcz ma podsłuch. A to nie podsłuch, tylko to był anioł stróż, który poszedł do proboszcza, anioła stróża i powiedział: powiedz na kazaniu takie słowa, bo ci ludzie mają problem. Bo oni myślą, że ta modlitwa jest nieważna. Zobaczcie, jak anioł stróż działa. I teraz słuchajcie, jak myślicie, czy jest możliwość rozmawiania z aniołem stróżem, że tak na przykład, yy, jak ty masz na imię? No? Ty, yy, Noemi. Noemi i tam yy, Piotruś, tak? Nie, Piotruś. Noemi i Piotruś. Czy Noemi może wysłać swojego anioła stróża do anioła stróża Piotrusia? Może czy nie może? Tak czy nie? Ja mówiłem w niedzielę w zeszłą. Może? Pewnie, że może. Słuchajcie, jak macie jakiś problem, jakiś problem, coś na przykład do załatwienia, to na przykład, przykładowo mówi tak, Noemi, mój aniele stróżu, idź do anioła stróża Piotrusia i powiedz temu aniołkowi, żeby, żeby on mi na przykład, żeby Piotruś już mi nie dokuczał. Albo, albo na odwrót może być. Ale może być coś jeszcze innego, żeby coś załatwił, żeby, żebym powie, po, spraw, żebym się dobrze uczyła, żebym umiała się nauczyć. Proszę cię, aniele stróżu. To jest bardzo ważne. Dobrze? Zapamiętacie, tak? Okej, teraz słuchajcie. Na koniec. Czy człowiek ma skrzydła? A dobra, a czy kto jest większy? Albo tak, może inaczej. Czy aniołowie, czy aniołowie mogą zazdrościć człowiekowi? Tak czy nie? No to dobra, kto jest, że mogą zazdrościć, ręka do góry? No nie wiem. A kto, że anioł nie zazdrości, ręka do góry?
O, tak nie wszyscy biorą udział. To, a kto się wstrzymał od głosu? Co? <laughs> O, wy jesteście kozy małe, nie? Słuchajcie, aniołowie są wolni od zazdrości. Anioł nie może zazdrościć. Ale gdyby mógł zazdrościć, to zazdrościłby, że człowiek może przyjmować Pana Jezusa pod postacią chleba i wina, krwi, że może przyjąć Pana Jezusa do swojego serca, tak go zjeść. To wtedy, gdyby mogli, to by zazdrościli, bo anioł adoruje Pana Boga, cały czas jest przy nim, ale nie może go przyjąć. W tym, w tym znaczeniu, tak jak człowiek, że Bóg jest w jego sercu, mieszka, jest ten to tabernakulum. I słuchajcie, teraz uwaga. Pan Bóg daje człowiekowi dwa przykazania miłości. Kto, jak one się nazywają? Dwa przykazania miłości. Kto wie? Piotruś. Będziesz... Wszyscy razem. Będziesz... A bliźniego. To powiedział Pan Jezus, tak? Tak czy nie? No. I teraz uwaga. Człowiek nie jest aniołem. Człowiek ma anioła stróża. Ale gdyby teraz człowiek, człowiek to jest takie porównanie, ja go tak porównam, tak? Że wszystkie dzieci i dorośli, którzy tu są obecni, to są, my jesteśmy tacy anioły, takie anioły z jednym skrzydłem, takie, wiecie? Takie z jednym skrzydłem. I dlatego potrzebujemy drugiego człowieka, żeby były dwa skrzydła, żeby wzbić się ku niebu, żeby lecieć do nieba. Tak życzę wam i sobie, i dorosłym, żebyśmy zadbali o tego anioła stróża, żebyśmy go prosili, żebyśmy go wołali zawsze codziennie tą modlitwą Aniele Boże Stróżu mój. To nie jest wierszyk tylko dla dzieci, to jest modlitwa. Anioł Stróż jest polisą, najlepszą polisą ubezpieczeniową. Bóg nam dał go, go po to, żebyśmy, żeby On nas strzegł, nas chronił. Więc głowa do góry, prosimy naszego anioła stróża o pomoc, o potrzebne łaski, żeby On nas bronił, chronił i strzegł każdego dnia. I rano, i wieczorem, i jeszcze gdzie? I w nocy, tak? I we śnie, i podczas życia. Amen.